I oto jest autokar, którym reprezentacja Polski będzie poruszać się w trakcie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie tylko tutaj po Hanowerze, nie tylko z i na lotnisko, ale też na dwa mecze fazy grupowej. Najpierw do Hamburga, gdzie zagramy z reprezentacją Holandii, no i na koniec fazy grupowej do Dortmundu, gdzie naszym rywalem będzie reprezentacja Francji. Na mecz do Berlina nasi reprezentanci pojadą specjalnym pociągiem, ale generalnie tutaj w trakcie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery będą jeździć takim oto Mercedesem. Ten branding Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery wygląda naprawdę ciekawie, jest kolorowo, jest to co najważniejsze, czyli biało-czerwone barwy, no i hasło Poland is united by football, czyli Polska zjednoczona dzięki piłce, co w sumie też można przetłumaczyć jako łączy nas piłka. No i jest oficjalne logo Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Są alufelgi, czy też kołpaki, w sumie nie wiem, chyba kołpaki. Elegancko wyczyszczone, można się o przejrzeć nawet w tych kołpakach. No i tutaj drzwi wejściowe, przednie, tędy wysiada najczęściej selekcjoner Michał Probierz, ale też piłkarze, którzy siedzą z przodu, no a ci, którzy siedzą z tyłu, tutaj o tym tylnym wyjściem. No i zobaczmy, obejdźmy go dookoła, jak on wygląda w promieniach słońca, żeby nie było wątpliwości. To jest nasz autokar. Tutaj są jeszcze oficjalni sponsorzy Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i takim cacuszkiem kadrowicze Michała Probierza będą jeździć w trakcie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.